Okej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku nie wiem czego. Chyba to wrzucę jako osobny materiał, ale witam was w grze THE UNFAIR PLATFORMER, czyli jak sama nazwa mówi, jest to gra platformowa i oczywiście nie za bardzo fair. Także przejdźmy sobie do gry. Play. Use the arrows keys or WASD to move and jump. Sunshine Mountain. Może tam coś znajdziemy, ale znając życie, ta gra... Dokładnie, zaoferuje nam dość inną odpowiedź, inne rozwiązanie. Dobra, Doom Mountain. Idziemy do góry. This message always tell the truth. No to się przekonamy, nie? Okej. Jak na razie jestem spokojny, także... Jest na razie light. Może... Okej, czyli tam nie skoczymy, to może przejdziemy dołem, nie? <laughs> Dobra. Never mind. Dobra, tak. Wow, udało nam się przejść. This is trap. Pewnie trap. <laughs> Jezu. To nie mogło być, kurde, pułapką niestety. No nie, no nie klikłem spacji, znaczy tego, strzałki w górę niestety. Znaczy kliknąłem, ale nie zareagowała. Dobra. Skoczymy na... Spadłem przecież na trzeci klocek, ej. Na trzeci klocek lecimy. Dobra. Also this game has traps in it. No okej. Dobra. Jezus Maria. Jeszcze raz. Nie no, jak na razie jest lightowo. Jak na razie nie ma aż takich złych emocji. Przejdziemy dołem jednak. Checkpoint. Blue flags are checkpoints. Mamy checkpoint, dobra, lecimy dalej. Czułem coś takiego, już czułem, że będzie jakaś pułapka. Będzie też pułapką. Wiedziałem, <laughs> wiedziałem, wiedziałem. Ale chciałem to sprawdzić, żeby nie było. Gdzie mam teraz skoczyć? Fuck. Jeszcze raz. W tle oczywiście... Fuck, źle kliknąłem. <laughs> Nie mam koordynacji palec lewy, a palec prawy. Sorki.
No nie, zapomniałem o tym pieprzonym klocku u góry. Ach. Może przejdę przez to po prostu. Też nie działa. Bo ta... Wiecie, jaka ta gra jest? Znaczy te gry z serii The Unfair nie są zbyt kurde miłe. Jak ja mam to zrobić? No. Nie. Nie, prawie. Fuck. No nie. Co się stało? Właśnie. To mnie wybija w powietrze samo, jak wskakuje na ten klocek, lol. Co jest grane? Ta sama sytuacja. No. Fuck! Nie da się tego wyliczyć idealnie w dupę jeża. Teraz przechodzę. Teraz jest mój czas. <laughs> Gdzie jest piosenka? O, nie. Ne, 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 ne. Dlaczego mnie tam wybija samo? Powiedzcie mi to. Dlaczego, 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 dlaczego mnie wy tam wyrzuca samo? O, brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo. Chyba pobiłem rekord w przechodzeniu tego poziomu w tą grę. Jestem dopiero na prawie samym początku.
Holy fuck! Byłem tak blisko, widzieliście. Ale już dobra, teraz już przejdę. Widzieliście to. Right click and select mute to turn off. Nie, nie. Sprawdzę wszystko, żeby potem tego jeszcze raz nie przechodzić. Yellow flag is the end of the level. Puf, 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 bitch. Press spacebar to continue. Nie, następny level, następny epizod. Także na tym się zatrzymamy. Dzięki za oglądanie tego dość krótkiego odcineczka. Ale z pewnością będzie ich więcej, także jeżeli się spodobało, to dajcie łapkę w górę, w górę, w górę. Subskrybujcie po więcej, komentujcie. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Pa pa!